Jaka jest twoja ulubiona piosenka?
Disco polo lubię. Jak ten pan się nazywa?
Martyniuk Zenek?
O, właśnie, mam zdjęcie jego przy łóżku.
A ulubiona piosenka Zenka Martyniuka?
No właśnie, twoje oczy, coś tam jeszcze jest cała płytka. Jak puszczę, to nawet nie zastanawiam się, co leci, ale wiem, że fajne.
Teraz taka znana wręczę ci mandacik jest.
Tak? To ja jestem nie na bieżąco.
Czy miałaś kiedyś złamane serce i kto był tego powodem? Opisz go jednym zdaniem.
Boże, teraz to już jestem zła na niego. Miałam. Musiałam go zostawić, bo on mnie znerwował mocno i...
Jednym zdaniem, jakby pani go opisała?
Szuja. Oszukiwał mnie.
Czy w młodości wróciłaś pijana do domu i jaka spotkała cię za to kara?
Nie, do domu nie wracałam pijana, ale jak miałam 18 lat, to troszkę wypiłam, że musiałam zwracać, bo nie byłam przyzwyczajona <laughs> do alkoholu. Się nie piło przedtem tak dużo.
Jak chciałabyś zostać zapamiętana przez swoich bliskich?
Przez rodzinę czy w ogóle? Przez wszystkich, tak?
Przez najbliższe otoczenie.
No wesoła Stasia, wesoła, wesoła, gadała, gaduła. Teraz to już tak trochę przycapnęłam, ale w ogóle lubiłam zawsze dużo mówić. To no niech mnie tak pamiętają.
Jako wesołą.
Jaką wesołą gadułę, no.
Ile wynosiła twoja pierwsza wypłata? Jaka to była praca?
85 zł robiłam w księgowości tam jakieś notatki i z tego musiał wyjść bilans, ale to mi już pomagała taka pani starsza i 85 zł miesięcznie miałam. To były inne pieniądze wtedy. To tak jak teraz chyba, nie wiem, 150 zł takich nie ma też chyba. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Wiem, że było 85 zł. Troszkę sobie zostawiałam, a 50 zł musiałam mamie dać.
Kiedy ostatnio płakałaś i z jakiego powodu?
Wiem, że to była jakaś choroba, ale nie moja, tylko córki, nie? Ale to był taki płacz wybuchający, ale od razu się opanowałam, nie płakałam, żeby ona tego nie widziała.
Kto pierwszy uwierzył w twój potencjał i jak wspominasz tę osobę?
O Boże kochany, taki pan, który mi pracę pomógł właśnie załatwić, bo ja wtedy jeszcze nie miałam wykształcenia, dopiero jak zaczęłam pracować. W sumie to on nie był moim pracodawcą bezpośrednim, ale tam komuś polecił, że ja mogę się nadać do tego, do księgowości i do kasy.